Siema Eluwa, z tej strony X-Ray i dzisiaj nagrywamy typowy odcinek. Gramy tutaj sobie szalone wagoniki. Tutaj są moje postacie, wbiłem sobie jeszcze Jessie tutaj fajnie na 17 rangę. Będę dzisiaj wbijał pewnie 20 na Nicie. No i na Rico będę gadżeta niedługo chciał odblokować. Bo niestety nie mam 1000 monet, żeby kupić ten multiball launcher. Fajna oferta na Epica. No mnie stać. Ech, jak ja to lubię. Jutro będzie na odcinku Big Box na 100%. No to było z tej strony na razie. O, jakie grzybki tu są. Nie widziałam ich tutaj. Mam jakiś błąd w telefonie. Bo z gadżetem, to jest taki typowy widok. No to raczej to przegramy. Bo się musiałem zająć grzybkami. Jeszcze się trzymam. Chociaż nie mam za dużo HP. Tam strzelamy. Bum, aha, bum. Wszyscy zginęli. Pierwszy, bum, i za chwilę idę ich tam rozwalić. Aha, tak ich rozwaliłem. Ale no to chyba kogoś zabiłem nawet przez przypadek. Wszystko, co zrobię w tej grze, to jest przypadek. Jej, to nie ja. Myślałem, że jestem dobrym graczem. Jestem dobry. Nigdy. Ja nigdy w tę grę nie będę dobry. Bum. Gdybym nie był takim noobem, to było źle. Uuu, ten kolcik tam porobił. No. Ja chyba do niego teraz. No właśnie, tak ja gram kozacko. Ten chyba Colt zamiast czekać, to on musiał sobie zebrać jednego klejnota. To jest żałosne. Ale on to zrobił. Dobra, piąta ranga. Ja gram tylko dlatego, że nie chcę się naciskać graj. A w sumie bym nie grał z tymi nubami. I tak z nimi nie będę grał, więc spoko. To były jakieś nuby. To na pewno nie będzie wygrane. Powiem tak.
Wyobrażam sobie takiego wina z takim fajnym teamem.
Ej, ja mam jednego klejnota. Ten sobie Co jest? I oni nawet ogarniają. <laughs> Ale Poco raczej nie. Nieważne. Dobra, ja to zbiorę, chociaż mógłbym... Nie chcę nic mówić, ale chyba właśnie stracę klejnota. A się śmiałem z moich teammateów, że oni są. Aha, są. Dobra, już nic nie mówię. I miozgo, miozgo, no kurde. Jeszcze porobieni tam pięknie. Jeszcze tak sobie zrobimy. Pięknie, panie, no i cyk, porobiona.
Bi.
Tak cisnąłem pięknie, porobiłem max. Ta Nita jest zbyt szybka. Fajnie, że Poco ma gadżeta. O, tu jest Genius, a ja tutaj pięknie zrobione. Wszystko na chillaucie. Takim teamem to ja mogę grać. Dobra, naprawdę. Ej, te chłopy coś ogarniają. Ja nie wiem, o co chodzi z tym, ale oni ogarniają.
Ja w tym meczu zacząłem
Nawet dobrze grać. Ja nie mogę, ja ich tam... <laughs> Haha. Wygraliśmy.
A to ciekawe. A ten Poco nawet spoko grał, naprawdę. Spoko, spoko. XD. Dobra, plus 30. A to jeszcze trzeba poczekać. Sobie tu zagram wyzwanie mistrzowski. No słabo, wiem. Nie musicie mi tego mówić. No dobra, nie jest zły ten team. Ale za bardzo... Za dużo tanków chyba. Gdybym miał gadżet do El Primo, to bym tylko El Primo grał. I bym grał, wiadomo, z nubów.
I bym grał nie z randomami, tylko z moimi kolegami, którzy ogarniali coś. Bo te randomy to oni nic nie ogarniają. Dobra, nieważne. Strzelić tego głupiego bossa, który mnie zabije, a jednak mnie nie zabił. Muszę się tu uleczyć. Ale nie trafiłem w niego. Dobra, tak. Miałem go inaczej obijać. Chwilę będzie ulcik. Już powinien być, tak. Jest. Świetnie. Może uda mi się przejść mistrzowski. Aha. Jackie zginęła. Ej, da się tam wejść? Ja jestem ciekawy, czy tam wejść. Ja wchodzę tam, ja idę tam już te boty małe robić.
Jej, mogę sobie chodzić. Ale fajnie. Ja się tu zrespi za chwilę. Aha. Bo jest zła, ja sobie sprawdzam, czy tam się da przetrwać. Jest brało na całą chillerkę tutaj ciągle i na chillaucie. Ten boss mnie goni. Czemu on jest taki szybki? Zginę. Ej, przeżyję.
Boom! Ale porobiany!
No kurde. Ja to mało odciągnę. Aaaa! Ja zginę od tego małego bossa.
Co?
Małego bossa. Tak bym powiedział. XD. Nie wiem, super. Świetnie, bardzo się cieszę.
Uciekaj! Ja dopiero za 13 sekund. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I zdążymy. XD. Uuu, jaki niefart. Zadaje 500 aż. Dobra. Można auto-aimować. Dobra, o kurde, są takie bociki małe.
Bociki, spociki.
Małe. Nieważne. Uuu, to...
Co tam się stanęło? Ten ból nas sporo ogarnia. Kurde, no ta Jackie niech ucieka. Właśnie, czemu ona musiała go podjeżdżać? Ojej! Przeżyjemy! Przeżyjemy! Dobra, w końcu go zabijemy. Muszę coś tam troszeczkę. Ja nie ogarniam! Ojeju! Strzelam w ciebie. Jej, przeżyłem. Teraz sobie wejdę w ten ogień i zginę. <laughs> Ja już zginę. Przeżyłem. Ja nie mogę, zginę. Zginę. Zginąłem.
Jakie to jest przykre. Co ta Jackie robi? I też 200 IQ chłop, 60 HP miał. Dobra, uciekaj ból. Uciekaj. <laughs> XD.
Uciekaj ból.
Dobra, gramy. Jedziemy, ja już tam do ciebie
wbijam. Au!
Aha, fajnie. Świetnie. Dobrze, że ta Jackie tam żyje. Dobra. Trzeba się uleczyć. Cud. Nasz cały team żyje. Czy on ma dopiero 100, czy on jeszcze ma 10 tysięcy?
100 tysięcy? Ja chcę to wiedzieć. 100 tysięcy? Oni sobie ze mnie jaja robią? O kurde. 80 HP. Ja już musiałem zdechnąć. Jakie to jest przykre. O nie. Jej. Hej, my w ogóle nic nie gramy. My kompletnie nic nie gramy. A my jeszcze mamy szansę to wygrać. A my nic nie gramy.
Jakie one są szybkie, te małe robociki. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Jakie one są małe. Te małe są dobre. Kurde. Aha, przegraliśmy.
Aha, XD. A to jest
Fajnie tak przegrywać. Tak nigdy
tą grę nie wygram. Ile odcinek trwa?
Dobra, spoko, to Jesse grajmy jeszcze.
Chcę mieć skrzynkę i ta trafimy legendę i będzie najlepszy odcinek na kanale. Bo tylko jak będzie legenda, to będzie dużo wyświetleń. Dobra. Aha, miał być challenge z Mortisa dzisiaj, nie? A to już jutro będzie, bo jeszcze nie wyrobiłem. Tą Rosę tam trafiłem. To jest Mortis, który jest nubem. Bo tutaj chyba nie ogarnia za dużo. Dobra, mamy 0 pucharków, więc nieźle. Uuu, brym, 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 brym. Jeszcze go rozwaliłem. I tak mnie zdałem. Jestem największym farciarzem w tej grze.
Dosłownie. Ja się muszę teraz zrespić. Szkoda, że nie mam Star Powera. A, kurde. Idź sobie.
Nie poszedł, ja mam tylko plus 5. No to jest dobrze nawet. I to jeszcze nie jest skrzynka chyba. Nie, nie ma jeszcze. Ja nie mogę. Jeszcze skrzynki nie ma, ale za chwilę będzie. Wystarczy 7. miejsce, to będzie.
Uwaga, dobra. To jest chyba najgłupsze, co możesz zrobić. Czyli strzelać do chłopa, który ma tę tarczę. Jutro będzie challenge z Mortisem.
A nie wiem tam któregoś tam będzie, to będziemy gadać ili model opału. I pum. No jeszcze się strzelić nie mogę. Dobra. Już mamy skrzynę do otworzenia. Dobra, idziemy do nich tam. Trrr, pum. XD. <laughs> Tak, i tak to się robi po prostu. Wbija wszędzie i się nie pyta o pozwolenie. Tam są ludzie. Ten Rico naprawdę użył ulta na krzaki. O, tam są! Tam są! Tam są spocuchy! Tam są spocuchy! XD.
I tak przegrałem. Nawet kiedyś to pucharków nie dostał. Jutro
Będą chyba dwa big boxy. Mi się nawet spoko trafi. Tutaj będzie big box. I tu będzie big box. Udało się mi wbić.
Postaram się niedługo wbić 9000 pucharków, żeby otworzyć Megaboxa. Niedługo powinniśmy się tak do maja uporać z tym. Albo do 5 maja zobaczymy, jak to pójdzie. Ale teraz otwieramy skrzynkę.
Tutaj jak zawsze nic nie ma. Nigdy żadnej postaci nie trafię. A sobie szczerze,
Bym sobie doładował te 170 gemów, ale na coś innego zbieram. Jak mówiłem, wczoraj też powiedziałem ważnego. No i tyle, co mogę wam na razie powiedzieć. Nie wiem, może się taki. <laughs> Patrzcie, widać Karlowi nogi, więc XD. Widać Karlowi nogi na tym skinie. Ale już nie będę wam więcej czasu zabierał. Siema, yo.